Dobry, witamy Państwa. Dominik Kowalski, wielki powrót.
Wielki powrót. Wielki powrót, witam.
Co masz na stopach?
Nowe buty, proszę.
Nowe. Nowe?
Mój sponsor, nie, dzisiaj przysłał i mi powiedział: wracaj, Dominik.
O, a tu co masz?
A tu jest nowa piłka.
O, i co, wygrałeś dziewiczy kop?
Od Salaha.
Tak, oficjal.
Tam gdzieś jest z tyłu autograf, ale nie można pokazywać.
Dobra, to rób to, zrób to dla wszystkich. Wszyscy patrzą.
Weź zapauzuj, Paweł.
O! To było dziewiczy kop? Jak się podobało? Ludzie, mówcie.
No, jest klej, jest klej. Choupo-Moting.
Dobra, teraz Jędrzej, drugi. Poprawka.
Ale pajak leci.
O, daj Jędrzejowi teraz. Drugi jest.
Ja już nie dostanę dziś tej.
Dobra, teraz Jędrzej Świadek jako drugi. Co wygrał ten konkurs.
Ty, ale ona ma odejście, Paweł.
No ma.
O Jezu.
Jędrzej!
Nie widzę.
O!
Nie! Daj mi w ogóle.
Dobra, dziękujemy. To było wszystko, co chciałem wam pokazać. Do zobaczenia za rok. Jeszcze jednak nie wszystko, co chciałem wam pokazać. Jeszcze jest Konrad. Pokaż. No, musisz do góry kopnąć. Do góry mocno i ją zgasić. No. No i... Dobra. To już jednak było wszystko. Dziękuję. Do zobaczenia za rok.